Cartoon Cat, czyli najmroczniejszy koszmar z twojej ulubionej kreskówki. Cartoon Cat jest przedstawiany jako czarna, groteskowa postać kota z dużymi oczami oraz szerokim, niepokojącym uśmiechem, pełnym krzywych zębów. Jego ciało wydaje się być elastyczne, ponoć przypomina gumę, przez co może przybierać różne kształty. Cartoon Cat miał porywać i torturować ludzi, czając się na nich w opuszczonych budynkach. Jeśli wierzyć jego historii i żalu do bycia porzuconą kreskówką z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, atakuje ludzi w celu zemsty i jest w tym niesamowicie okrutny. Twórca potwora Trevor Henderson przyznał, że w dziesięciopunktowej skali zadawania ludziom bólu Cartoon Cat zapisuje się na pełną dziesiątkę. Gryglicki to postać z miejskiej legendy, która dość szybko zyskała popularność na TikToku. Jest przedstawiany jako polski odpowiednik Skinwalkera, stworzenia z amerykańskich legend zdolne do zmiany formy. Gryglicki miał grasować w latach osiemdziesiątych na terenie Tarchomina i zyskał rozgłos dzięki tajemniczym nagraniom wzorowanym na kasetach V H S udostępnianych jakiś czas temu na YouTube. Z nich wiemy, że Gryglicki jest stworzeniem zmiennokształtnym, jest wszystkożerny i porusza się z dużą prędkością i nie jest wykrywany przez termowizjer. Z Gryglickim powiązana jest teoria budowy tajnego laboratorium wojskowego w Tarchominie. Porównując Gryglickiego do innych światowych miejskich legend, trzeba przyznać, że twórcy jego historii niezbyt się postarali. Jednak polski Skinwalker stał się bardzo popularny i to wyszło im genialnie. Nocą w oknach domów w Terrell w Teksasie ktoś zostawiał cukierki, z pozoru niewinne, owinięte w kolorowy papier, ale dzieci, które je brały, często znikały. Mówiono, że to sprawka kobiety zwanej Candy Lady, cichej, starszej zjawy, która przychodziła, gdy rodzice już spali. Wyrywała zęby dzieciom własnymi palcami, czasem zabierała je ze sobą, czasem zostawiała tylko oczy. Legenda wiąże ją z prawdziwą osobą, Clarą Crane, kobietą, która otruła męża zatrutymi słodyczami. Zamknięta w zakładzie psychiatrycznym, wyszła po latach, a potem zaczęły znikać dzieci. Do dziś nie wiadomo, czy Candy Lady to duch, szalona kobieta, czy tylko straszna miejska legenda.
Mówi się, że Czarna Anna była wiedźmą o niebieskiej, zdeformowanej twarzy, żelaznych pazurach i nienasyconym głodzie. Według legend z Wielkiej Brytanii mieszkała w jaskini z wapiennej skały wykutej własnymi pazurami. Przed wejściem do niej rósł stary, skręcony dąb, gdzie miała suszyć skóry swoich ofiar, bo Czarna Anna porywała dzieci i zwierzęta, zdzierała z nich skórę i nosiła jako trofea. Mówi się, że grasowała w okolicach brytyjskich wsi, głównie podczas pełni księżyca. W takie noce rodzice zasłaniali okna, by dzieci nie patrzyły na światło księżyca, bo według legend Czarna Anna dzięki temu mogła nimi manipulować. W mrocznych zakamarkach czeskich wsi i pól, a także południowej Polski i Słowacji czai się istota, która od pokoleń budzi grozę i przerażenie. Bubak albo człowiek worek, jak nazywają go miejscowi, po raz pierwszy przybył do świata ludzi według pogańskich i słowiańskich kapłanów w czasach dżumy. Został wysłany przez słowiańskie bóstwo Czarnoboga jako posłaniec do ludzi, żeby przekazywał im jego wolę. Bubak jednak wykorzystywał nadane mu moce na własny użytek, za co Czarnobóg surowo go ukarał. Człowiek worek najczęściej przybiera postać skulonej, szmacianej postaci z kapturem, przypominającym stracha, a który porusza się niemal bezszelestnie. Ma długie, kościste palce, a jego ciało spowija zapach wilgoci, ziemi i zgnilizny. Jednak najbardziej przerażające jest to, co bubak niesie ze sobą. Drewniany wózek, w którym zbiera swoje ofiary, najczęściej niegrzeczne dzieci. Legenda głosi, że jego obecność zwiastuje nagłe ochłodzenie, szelest w zbożu, bez wiatru i dziwne, stłumione westchnienia dochodzące z oddali. W wielu wsiach starsi ludzie nadal przestrzegają dzieci, aby po zmroku nie wychodziły w pole. W głębokich lasach niektórych stanów czai się mroczna tajemnica, o której miejscowi wolą głośno nie mówić. To legenda o przerażających dzieciach, zdeformowanych istotach o nienaturalnie powiększonych głowach, które przemierzają leśne ścieżki. Pochodzenie tych istot owiane jest tajemnicą. Niektórzy twierdzą, że to dzieci poddane brutalnym eksperymentom, które uciekły i przez lata ukrywały się w dziczy. Inni mówią, że to potomkowie chorych psychicznie pacjentów, którzy zostali porzuceni w lasach po zamknięciu tajnej placówki badawczej.
Ci, którzy mieli nieszczęście ich spotkać, opisują te istoty jako niskie, o wychudzonych ciałach, długich kończynach i ogromnych, nienaturalnie zdeformowanych czaszkach. Ich skóra jest blada, niemal przezroczysta, a oczy jarzą się w ciemnościach żółtawym, pełnym nienawiści blaskiem. Nocą ich cienkie, nieludzkie głosy słychać wśród drzew, szeptem nawołują zagubionych wędrowców, udając głosy dzieci proszących o pomoc. W szponach strachu to aż czterdzieści przerażających historii, które opowiedzieli mi moi widzowie. Dołącz do osób, które już pobrały tego strasznego e-booka po niższej cenie. Spiesz się, póki cena jeszcze nie wzrosła. Według opowieści Teresa była młodą kobietą, która zginęła w wypadku samochodowym w Portugalii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Od tamtej pory pojawia się na drogach, prosząc kierowców o podwiezienie. Najbardziej znana wersja tej opowieści pochodzi z rzekomo autentycznego nagrania, na którym grupa młodych ludzi podróżuje nocą samochodem. Spotykają kobietę w białej sukni, która wsiada do pojazdu. W pewnym momencie wskazuje na miejsce wypadku i mówi: tu zginęłam. Chwilę później dochodzi do tragicznego wypadku. Legenda o duchu kobiety zyskała popularność przez internetowe łańcuszki. Ich treść brzmi: mam na imię Teresa Fidalgo. Jeśli nie prześlesz tej wiadomości do dwudziestu osób, odwiedzę cię tej nocy. Wiele osób mnie zignorowało i już nie żyją. Kushtaka to shapeshifter, istota zdolna do zmiany formy między człowiekiem a wydrą. Opowieści często przedstawiają Kusztakę jako złośliwego ducha lasu, który może zwodzić ludzi, imitując odgłosy bliskich osób lub dzieci, albo zwabić swoje ofiary w pułapkę. Jedna z opowieści mówi, że Kushtaka ratuje zagubione dusze przed śmiercią z zimna, przemieniając je w kusztakas, co pozwala im przetrwać, ale jednocześnie odbiera im możliwość powrotu do ludzkiej formy życia wśród swoich bliskich. Inne opowieści przedstawiają go jako złowrogą istotę, która porywa ludzi lub wprowadza ich w błąd, by nigdy nie wrócili do domu. Współczesne doniesienia o spotkaniach z tą istotą są rzadkie, ale niektórzy mieszkańcy Alaski i poszukiwacze przygód twierdzą, że doświadczyli niezwykłych zjawisk lub słyszeli tajemnicze odgłosy przypisywane tej istocie, szczególnie w odległych leśnych obszarach. Gerald, bo o nim ta historia, od najmłodszych lat był trudnym dzieckiem, jak twierdzą ci, którzy go znali. Jego rodzice byli dobrymi ludźmi, ale Gerald był bachorem złośliwym i okrutnym, jak mawiał ich sąsiad. Wcześnie rozwinął przerażające nawyki, w tym przegarnianie zwierząt, a potem torturował ich, co doprowadziło do jego przezwiska Dogboy.
Gdy chłopiec dorósł i stał się silniejszy od swoich rodziców, zamknął ich w klatce, traktując ich tak jak wcześniej swoje zwierzęta. Sąsiedzi twierdzili, że jego oczy wyglądały, jakby świeciły żółtym blaskiem. Legenda twierdzi, że jego śmierć nie była jednak końcem. Kolejni mieszkańcy jego domu zaobserwowali losowo włączające się światła, spadające ze schodów monety w środku nocy czy wycie zwierząt w sąsiednich pokojach. Kilku świadków widziało ponoć ducha Dogboya, jednak pokrytego długim brązowym futrem. To dwunastometrowe, przerażające monstrum. Siren Head jest potworem, którego całe ciało poza głową jest w zaawansowanym stanie rozkładu. Dlaczego poza głową? Zamiast niej ma słup z dwoma głośnikami. Siren Head jest bardziej metafizyczny niż myślimy. Nie ma oczu, ale widzi. Nie musi jeść, ale w swoich zakamuflowanych pod głośnikami ustach ma pełne ostrych jak brzytwa zębów. Komunikuje się za pomocą syren i innych dźwięków, które potrafi nagrywać i później odtwarzać. To właśnie dzięki tym dźwiękom poluje na swoje ofiary. Jest mistrzem kamuflażu, potrafiącym ukryć się, udając słup telefoniczny lub latarnię.